Możliwość nagrywania filmów w trzystu sześćdziesięciu stopniach potrafi w łatwy sposób przykuć nasze oko nietypową perspektywą i możliwościami. Technologia jest imponująca, a firma Insta trzysta sześćdziesiąt z każdym kolejnym modelem nowej kamery usprawnia ją jeszcze bardziej. Jednak czy wszystko jest takie proste? Czy takie kamery są wolne od wad oraz, co najważniejsze, czy warto zainwestować w najnowszy model od Insta trzysta sześćdziesiąt? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć w dzisiejszej recenzji. Zanim jednak zaczniemy, musisz wiedzieć, że dzisiejszy film nie jest sponsorowany, a kamerę i akcesoria zakupiłem osobiście. Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć to najnowszy model, jaki znajdziesz w sklepie, a prezentowany zestaw to najbardziej podstawowy, jaki można zakupić. Całość otrzymujemy w fajnie zaprojektowanym kartonowym pudełku otwieranym z przodu. W środku znajdziemy trochę papierów, miękki pokrowiec na kamerę, w którym umieszczono szmatkę do czyszczenia obiektywów oraz kabel U S B typu C. Jest również kamera, która jest sporych rozmiarów i co najważniejsze, swoje waży, ponieważ jej waga to aż dwieście gramów. Całość prezentuje się solidnie. Kamera jest dobrze spasowana, a wszystkie elementy wykonane z wysokiej jakości materiałów. Pierwsze, na co zwrócimy uwagę, to dwie bardzo wypukłe osłony obiektywów, dzięki którym możemy nagrywać świat w trzystu sześćdziesięciu stopniach. W odróżnieniu od poprzedniego modelu są teraz wymienne i możemy to zrobić samodzielnie oraz są bardziej odporne na zarysowania, tak przynajmniej deklaruje producent. Z przodu znajdziemy duży ekran, a tuż pod nim dwa przyciski do włączania nagrywania oraz zmiany trybów pracy. Od spodu znajduje się miejsce montażowe na śrubę oraz mocowanie na szybkozłączkę, a z lewej strony gniazdo na baterię oraz kartę pamięci microSD. Powyżej mikrofon, których kamera posiada cztery, aby móc nagrywać dźwięk w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Główny mikrofon znajdujący się z tyłu kamery posiada nawet wbudowaną osłonę przeciwwiatrową. Natomiast z prawej strony umieszczono głośnik, przycisk odpowiedzialny za włączanie kamery oraz przycisk Q, odpowiadający za szybkie przełączanie predefiniowanych trybów pracy. Poniżej, ukryte pod niewielkimi drzwiczkami, zostało gniazdo U S B typu C trzy kropka zero. Całość to szczelnie zamknięta konstrukcja dająca możliwość nagrywania pod wodą do głębokości piętnastu metrów bez dodatkowej obudowy. Pierwsze uruchomienie wymaga połączenia kamery z aplikacją Insta trzysta sześćdziesiąt na smartfonie. W ten sposób aktywujemy kamerę i pobierzemy najnowszą aktualizację, która jest wymagana, aby móc korzystać z urządzenia. Cały proces jest prosty, szybki i bezproblemowy. Do zarządzania kamerą, ustawieniami i przeglądania zawartości służy dotykowy ekran, który świetnie odczytuje nasze ruchy, a samo menu jest responsywne i działa bez żadnych spowolnień ani zacięć. Podgląd zdjęć lub filmów w galerii jest również bezproblemowy, ale należy pamiętać, że wyświetlane pliki są jedynie kopiami oryginałów i mają znacznie gorszą jakość.
Wewnątrz kamery umieszczono matrycę o wielkości jeden na jeden dwadzieścia osiem cala oraz potrójny układ procesorów, zwiększający wydajność o sto czterdzieści procent w stosunku do poprzedniego modelu. X pięć wzbogacono o możliwość szybkiego ładowania, co zapewnia naładowanie baterii do osiemdziesięciu procent w okolicy dwudziestu minut, a pełne naładowanie następuje już po trzydziestu pięciu minutach. Czas pracy na jednej baterii w najwyższej możliwej rozdzielczości, czyli osiem K i trzydziestu klatkach na sekundę przy wysokim bitrate, wyniósł w moich testach około osiemdziesiąt minut. Ogólnie na pierwszy rzut oka z kamerą jest wszystko ok, a jak jest realnie? Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć jest moją pierwszą kamerą umożliwiającą nagrywanie w trzystu sześćdziesięciu stopniach i bardzo szybko polubiłem tę technologię. Nagrywanie świata w całkowicie nowej, czasem bardzo szalonej perspektywy daje nowe możliwości kreatywnego podejścia. Jest to coś, czego próżno szukać w tradycyjnych kamerach. A to wszystko w zadowalającej jakości obrazu, bo o ile producent reklamuje kamerę hasłem osiem K, to realnie tyczy się to całej sfery trzystu sześćdziesięciu stopni. Więc jeśli zechcemy zrobić klasyczne płaskie ujęcie, to wyrenderowany w ten sposób obraz dwa D finalnie będzie znacznie mniejszy, coś w okolicy dwóch i pół K. Czyli nie jest źle. Najwięcej czasu spędziłem z trybem osiem K trzydzieści klatek na sekundę z włączonym wysokim bitrate, a efekty tych nagrań widać w całym materiale. Wszelkie niedoskonałości są maskowane przez perspektywę, w jakiej chcemy pokazać nasz film. I co ciekawe, nasz mózg łatwo się nabiera i przestaje zwracać uwagę na niedociągnięcia, a bardziej skupia się na samym filmie. Kamera nagrywa wyłącznie w ośmiobitowej głębi kolorów, ale obraz jest bogaty w kolory, a stabilizacja oraz wyrównywanie horyzontu działają prawidłowo. Ale to wszystko zależy od warunków, w jakich przyjdzie nam nagrywać. Słoneczny dzień to najlepsze warunki do nagrywania. Kiedy światła zrobi się mniej, to na ekranie pokażą się szumy oraz pojawią się problemy ze stabilizacją. W ładny dzień kamera dobrze zbiera światło i lubi prześwietlać chmury, więc nawet w trybie automatycznym warto ustawić parametr E V na wartość ujemną. Skoro już jesteśmy przy ustawieniach, to menu jest skromne, ale wystarczające. Dodatkowo kamera może pracować w jednym z trzech trybów kolorystycznych: standardowym, jasnym oraz płaskim. Ten ostatni daje większą możliwość w edycji kolorów w postprodukcji. Natomiast tryb nagrywania osiem K trzydzieści klatek, w którym reklamuje się kamera, nie obsługuje profilu I-Log ani aktywnego H D R, co jest lekkim rozczarowaniem i aby skorzystać z tych opcji, parametry nagrywania musimy zmienić na pięć przecinek siedem K. Możemy również tworzyć własne profile pod konkretne warunki, ale nie mamy możliwości samodzielnego nazywania ich, co czasem wprowadza zamieszanie, jeśli mamy ich wystarczająco dużo.
Poza trybem wideo jest jeszcze tryb do nagrywania w słabym oświetleniu Pure Video, tryb InstaFrame, gdzie kamera jednocześnie tworzy płaski film z włączonym śledzeniem naszej twarzy oraz drugi trzysta sześćdziesiąt stopni, w którym możemy mieć wpływ na położenie kamery. Tryb InstaFrame, czyli tryb, w którym kamera automatycznie będzie śledzić mnie na ekranie i co bym nie robił z kamerą, będzie starała się utrzymać mnie w centrum uwagi. Tryb ten wykorzystuje moc obliczeniową kamery, więc renderowany obraz jest tylko dziesięć osiemdziesiąt p. Natomiast tym testem jest sprawdzenie, jak sobie radzi ta technologia. Kamera umieszczona jest na standardowym kijku sto czternaście centymetrów ode mnie. No ja będę przemieszczał się przed siebie i sprawdzał, czy kamera jest w stanie mnie pilnować na ekranie. Słuchajcie, jest to też dobry test aby sprawdzenia, do sprawdzenia mikrofonu. Zobaczymy, jak sobie radzą przy tym lekkim wiaterku, który tutaj występuje, kiedy jadę na rowerze. Utrudnijmy jej trochę, schowajmy ją za krzaki i zobaczmy, czy wciąż jestem śledzony przez tą kamerę, czy już mnie gdzieś tam zgubiła. Timelapse, w którym możemy ustawić jakość zdjęć w pięć przecinek siedem, osiem oraz aż w jedenaście K i cieszyć się fajnym efektem końcowym. Jest jeszcze opcja bullet time, nagrywanie w pętli czy tryb kamery samochodowej. Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć posiada również kilka trybów robienia zdjęć, w tym tryb śledzenia gwiazd, wykonanie kilku zdjęć w krótkim przedziale czasowym czy automatyczne robienie zdjęć przez określoną ilość czasu. Oczywiście jest jeszcze możliwość zrobienia pojedynczego zdjęcia. Same zdjęcia prezentują się fajnie i idealnie pasują na wszelkie media społecznościowe, a zabawa perspektywą w każdym z trybów daje niesamowite możliwości i ciekawe efekty. Kamerę można również przełączyć w tryb pojedynczej soczewki i używać niczym zwykłej kamery sportowej, choć z pewnymi ograniczeniami. Należy również liczyć się z tym, że poprzez zakrzywioną soczewkę rejestrowany obraz będzie posiadał delikatne zniekształcenia, nawet jeśli ustawimy kamerę w tryb linear. Zwykły tryb wideo potrafi rejestrować obraz w rozdzielczości do cztery K i sześćdziesięciu klatek na sekundę. Dodatkowo pojawia się opcja pomiaru matrycy, co oznacza, że możemy sami zdecydować, czy kamera ma skupiać jasność na całości matrycy, czy tylko na twarzach pojawiających się na nagraniu. Powiedziałem twarzach, ponieważ kamera potrafi wykrywać ich przynajmniej trzy, bo tyle udało mi się sprawdzić. Kamera potrafi nie tylko rejestrować obraz i światło na całej nagrywanej scenie, ale również skupić się wyłącznie na twarzy nagrywanej osób, a nawet nagrywanych osób, ponieważ rozpoznaje ich przynajmniej do trzech, ponieważ do tylu udało mi się sprawdzić. O co chodzi? Kamera w tym trybie automatycznie wykrywa moją twarz. Jest ona pokazywana takim właśnie szarym kwadracikiem. Jeśli na niego nacisnę, możecie zauważyć, że moja twarz została rozświetlona. Oczywiście dzieje się to kosztem tła, które gdzieś tam traci przez to, że kamera automatycznie skupia się wyłącznie na twarzy bądź też twarzach. Natomiast kiedy wyłączę, Możecie zobaczyć, że po, z powrotem wróciliśmy do pierwotnego obrazu, więc jeśli potrzebujecie, aby wasza twarz była bardziej rozświetlona, kosztem oczywiście tego, co się dzieje za wami, no to jest taka możliwość. Jest również tryb Pure Video przeznaczony do nagrań w warunkach słabego oświetlenia, tryb Free Frame, który pomaga tworzyć materiały dla więcej niż jednej proporcji ekranu, gdzie po wybraniu linii pomocniczych i jednej z docelowych proporcji dostaniemy podgląd, którego zadaniem jest pomoc w wykadrowaniu ujęcia pod różne media społecznościowe, tryb Mi, który pozwala tworzyć szerokokątne filmy z niewidzialnym selfie stickiem, tryb nagrywania w pętli oraz aparat pozwalający na tworzenie zdjęć w dziewięciu lub trzydziestu sześciu megapikselach. O ile samo nagrywanie czy robienie zdjęć sprawia mi bardzo dużo frajdy, tak praca z X pięć potrafi być koszmarem. Część decyzji podjętych przez firmę Insta trzysta sześćdziesiąt jest dla mnie niezrozumiała, a nawet absurdalna. Kamera ze względu na swoją budowę i obłe kształty nie ułatwia odłożenia jej na chwilę w bezpiecznej pozycji. W takiej, w której soczewki za chwilę nie spotkają się z twardym podłożem, co mocno naraża je na uszkodzenia. Na szczęście od teraz soczewki są wymienne i możemy tego dokonać w domowym zaciszu lub, jeśli nie czujemy się na siłach, odesłać kamerę do producenta, a zrobią to za nas, oczywiście za dodatkową opłatą. Aby uniknąć tego problemu, producent w swojej ofercie ma dodatkowe osłony, które możemy założyć na kamerę i w razie uszkodzenia wymienić je w kilka sekund. Do wyboru mamy dwa rodzaje soczewek, standardowe oraz premium, które zostały wykonane z lepszej jakości materiału i gwarantują lepszą przepuszczalność światła i jakość obrazu. O ile same osłony są super i praktycznie nie mają żadnego wpływu na obraz, a do tego tuż po założeniu kamera wykrywa je automatycznie i koryguje ewentualne zniekształcenia, jakie mogą wynikać podczas ich używania, tak dużym rozczarowaniem jest to, że przychodzą w kartonowym pudełku bez jakiegokolwiek pokrowca, aby je bezpiecznie przechowywać. A ma to znaczenie, ponieważ osłon tych nie powinno się używać, kiedy na przykład zacznie padać deszcz, zrobi się wilgotno, mgliście lub jeśli zechcemy nagle zabrać kamerę pod wodę. W takich przypadkach należy je zdjąć, tylko nie bardzo jest co z nimi zrobić, ponieważ nie dostajemy żadnego pokrowca. A wspominam o tym dlatego, ponieważ zakupując dodatkową baterię do kamery, czy to X pięć, czy to na przykład do kamer serii Ace Pro, otrzymujemy zawsze dodatkowe pudełko na ich przechowywanie, a na szklane soczewki już nie. A trzeba je zdjąć, ponieważ osłony nie tworzą szczelnego połączenia z kamerą, więc woda dostaje się do środka i ciepło kamery sprawia, że momentalnie zaparowuje. Więc przy zmiennych warunkach pogodowych lepiej ich ze sobą w ogóle nie zabierać i mieć nadzieję, że bez dodatkowej osłony nic złego się nie stanie. Natomiast jeśli chodzi o wytrzymałość samej kamery oraz soczewek, to zarówno te w kamerze, jak i soczewki premium są bardzo odporne na uszkodzenia. Kamera miała kilka przygód, w tym upadek, częste uderzenia o gałęzie oraz uderzenie o betonowy murek. I co prawda zyskała kilka rys, ale wciąż działa bezproblemowo. X pięć jest wodoszczelna do głębokości piętnastu metrów bez używania dodatkowej obudowy.
Problem w tym, że bez zakupu obudowy do nurkowania zabieranie tej kamery pod wodę jest bezcelowe. Odkształcenia i problemy z łączeniem obrazu nie pozwalają na jakiekolwiek nagrywanie. Co prawda można nagrywać przy pomocy pojedynczej soczewki, ale szanujmy się, nie po to kupujemy kamerę trzysta sześćdziesiąt. Sama obudowa jest sporych rozmiarów, a jej cena jeszcze większa, więc jeśli chcecie zabrać kamerę pod wodę, to musicie liczyć się z wydaniem dodatkowych stu dwudziestu euro. Kamery sportowe ze względu na swoją uniwersalność, możliwość nagrywania w każdych warunkach, a co za tym idzie szczelną, odporną na warunki zewnętrzną obudowę, mają problem z odprowadzaniem ciepła. I nie inaczej jest w tym przypadku. X pięć grzeje się i to bardzo. Nagrywanie długich ujęć w miejscach bez dostępu do przepływającego powietrza może zakończyć się przegrzaniem kamery. W moim domowym teście przy dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza potrafiła nagrywać przez ponad godzinę na jednym ujęciu. Natomiast trafił mi się dzień, gdzie na zewnątrz było ponad trzydzieści stopni, a kamera w takich warunkach wytrzymała tylko czterdzieści minut. Ale przez większość czasu była tylko włączona, bo ujęcia robiłem co kilka minut. Kamera bez włączonego nagrywania generuje spore ilości ciepła, co w upalne dni nie pomaga. Waga kamery to aż dwieście gramów, a dodajmy do tego, że najlepsze efekty można uzyskać, kiedy jest umieszczona w znacznej odległości od filmowanego obiektu, co sprawia sporo problemów. Im bardziej oddalimy kamerę, im bardziej aktywną czynność będziemy nagrywać, tym lepszej jakości akcesoria będą potrzebne. Muszą być wytrzymałe oraz wykonane z lekkich materiałów, które zapewnią utrzymanie kamery w miejscu przez całe ujęcie. Zdarza się, że umieszczenie kamery w odpowiednim miejscu to nie tylko kreatywne wyzwanie, ale również i finansowe. Edycji naszych nagrań możemy dokonać na smartfonie, jak i również na komputerze. Przeglądanie zawartości czy edycja materiałów w telefonie zazwyczaj działają dobrze, ale sporadycznie zdarza się, że aplikacja zrywa połączenie, zawiesza się lub wywala do pulpitu w losowym momencie. Co prawda jest to sporadyczne, ale z innymi kamerami od Insta trzysta sześćdziesiąt nie miałem takich problemów. Smartfon, którego używam, to Samsung S dwadzieścia trzy Ultra i co prawda ma już kilka lat na karku, ale wciąż jest wystarczająco mocny, aby obsłużyć taką aplikację. Natomiast sama aplikacja jest wszystkim, co jest potrzebne do tworzenia prostych filmów. Można robić to ręcznie lub automatycznie, dodawać efekty, przejścia czy muzykę. Jest również aspekt społecznościowy, gdzie z innymi użytkownikami można dzielić się swoimi filmami lub zdjęciami. Możliwości jest sporo, a całość jest bardzo prosta i przyjemna w obsłudze. Niestety, w przeciwieństwie do kamery, która posiada język polski, w aplikacji języka polskiego brak. Jest jeszcze Insta trzysta sześćdziesiąt Studio. Program specjalnie przygotowany pod pecety z systemem Windows oraz Mac.
Studio znacząco różni się od aplikacji mobilnej i przypomina klasyczny program do edycji wideo. Bez tych wszystkich nakładek A I oraz aspektu społecznościowego, za pomocą którego możemy w pełni edytować nasze ujęcia w trzystu sześćdziesięciu stopniach, ustawiając perspektywę przejścia kamery czy zarządzać kolorami, ale również poskładać cały film, dodając ujęcia, muzykę czy przejścia między ujęciami. Działa płynnie, szybko i prawie bezproblemowo. Mówię prawie, ponieważ renderując filmy do klasycznego dwa D, mój komputer grzeje się podejrzanie mocno. A więc dla kogo jest ta kamera? Przede wszystkim nie dla osób, które lubią klasyczne, proste ujęcia dwa D. Jeśli zakrzywiony horyzont, wygięte drzewa czy nienaturalne kształty sprawiają, że budzisz się w nocy z krzykiem jak w horrorze z Netflixa, to zdecydowanie nie jest to kamera dla Ciebie. Zabawa perspektywą w Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć to jej największa zaleta i to nie tylko podczas nagrywania, ale i w postprodukcji, w której finalnie nadajemy wygląd naszym filmom. Tworzenie zwariowanych ujęć, czy to dla dłuższych filmów, czy tylko dla tego jednego właściwego ujęcia, daje sporo frajdy i otwiera całkiem nowe możliwości filmowania. Nie trzeba się martwić, w którym kierunku skierowana jest kamera, ponieważ jej głównym zadaniem jest uchwycenie całego otoczenia, co sprawia, że niczego nie przegapisz. A finalnie od Ciebie zależy, jak zaprezentujesz daną sytuację. Czy będzie to płaskie, wykadrowane ujęcie, czy możliwość zanurzenia się w Twój świat i obejrzenia materiału w pełnych trzystu sześćdziesięciu stopniach. Wybór należy do Ciebie. W dzisiejszym filmie to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do Was, a ja dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!